Siemanko, już w najbliższą sobotę zasiądziemy do wigilijnego stołu, a jak wiadomo, wiąże się z tym tradycja świątecznego drzewka. Nie każdy jest jednak zwolennikiem zwykłej jodły czy też świerku i po prostu szuka czegoś alternatywnego. Właśnie dlatego dziś pokażemy Wam 5 sposobów na nieszablonowe choinki, które możecie wykonać samodzielnie w domu. Zobaczcie!
Jako ojciec dwóch małych szkrabów muszę zadbać o to, aby święta były dla nich wyjątkowe. To właśnie dlatego postanowiłem stworzyć dla maluchów specjalną wersję choinki, którą mogą zdobić, a potem przerabiać do woli. Na początku składam zieloną wykładzinę na pół, szkicuję kredą jeden bok choinki i całość wycinam. Następnie przy pomocy cyrkla szkicuję okręgi na piance pokrytej brokatem i wycinam bombki. Wszystkie ozdoby podklejam rzepami samoprzylepnymi. Oprócz bombek przygotowałem też łańcuchy oraz gwiazdę. Teraz przyklejam choinkę wraz z pieńkiem do ściany i już można zabierać się za jej zdobienie. Możecie te zadanie powierzyć swoim dzieciom lub młodszemu rodzeństwu. Taka choineczka będzie stanowiła świetną frajdę dla wszystkich maluchów, które mogą ją dowolnie przyozdabiać, a potem przerabiać. Całość jest naprawdę bardzo prosta w wykonaniu, dlatego zróbcie ją już na te święta. Bombeczka, bombeczka i jest nasza choineczka.
Choinka jest obowiązkowym elementem świąt Bożego Narodzenia i nieważne jest to, czy jest prawdziwa, czy też sztuczna lub duża, czy mała. Dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób możecie zrobić biurkową choineczkę z zielonych kartek papieru. Zobaczcie! Na początku szkicuję okręgi na kartkach, po czym je wycinam. Teraz ciut trudniejsza część zadania. Na wyciętych kołach musimy odcisnąć 16 promieni w równych odstępach. Dla uspokojenia powiem Wam, że jest to tylko 8 średnic. Następnie zaginam je w taki sposób, aby po złożeniu powstały kanciaste stożki. Do tak przygotowanych elementów aplikuję gorący klej i nabijam je na patyczek bambusowy, zachowując małe odstępy. Pozostało tylko cieszyć się z efektów naszej pracy. Finito. Takie proste świąteczne drzewka pozwolą na to, abyśmy mogli poczuć choć odrobinę bożonarodzeniowego klimatu. Wykonajcie je sami, a efektami swojej pracy podzielcie się na naszej grupie Bejcownicy.
Jak pewnie wiecie, ozdoby i dekoracje świąteczne można wykonać z naprawdę różnych materiałów. A co powiecie na drut? Okazuje się, że jest całkiem spoko, więc zobaczcie, jak go wykorzystać. Na początek potrzebujecie styropianowego stożka, który możecie kupić na przykład w kwiaciarni. Cała akcja jest banalnie prosta, bo wystarczy początek drutu wcisnąć w styropian i zacząć powoli owijać stożek.
W zależności od tego, jaki macie drut, możecie owijać ciaśniej lub z większymi przerwami. Następnie trzeba odciąć końcówkę, ściągnąć choinkę i lekko ją porozciągać. Pozostało tylko malowanie. Ja wybrałem kolor złoty i srebrny oraz przyklejenie gwiazdek na czubkach. Być może teraz z takimi zestawami określenie drutowanie będzie się już nieco lepiej kojarzyć. A takie choinki, jak sami widzicie, idealnie pasują do świątecznego stołu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby postawić je na przykład na półce. Tak więc bierzcie się do roboty i drutujcie.
Słuchajcie, idą święta, więc wypada do domu wprowadzić trochę świątecznego klimatu. Zaraz pokażę Wam coś szybkiego, prostego, coś, co sprawi Wam frajdę, a przy okazji będziecie mogli to wykonać, z takimi małymi pomocnikami. Oglądajcie. Na początku wymierzam szerokość oraz wysokość naszych schodów. Następnie wycinam pasek folii o wysokości schodka i tnę go na części pod kątem tak, aby powstały trapezy oraz trójkąt równoramienny. Ważne jest to, aby górna podstawa trapezu z dolnego schowka była tej samej długości, co dolna podstawa trapezu ze schodka wyżej. Dodatkowo wycinam brązowy pień oraz gwiazdkę. Teraz wszystkie elementy przyklejam na frontach schodów i nasza alternatywna choinka jest już gotowa. Słuchajcie, jak widzicie, pomysł szybki, ekonomiczny. Potrzebowałem małego pomocnika, ale jakoś sobie poradziliśmy. Słuchajcie, wiem, jakie komentarze się pojawią. O, nie każdy ma schody w domu. No i dobrze, że nie każdy ma schody w domu, bo polecam zrobić ten sposób na klatce schodowej. Sprawicie przyjemność sobie i swoim sąsiadom. Spróbujcie.
Zapach świerków w okresie świątecznym jest nieoceniony, dlatego dziś pokażę Wam, jak zrobić mini choinkę, która odda klimat prawdziwego drzewka. Najpierw odcinam krążek z niewielkiego pieńka. Następnie robię w nim otwór i wkładam w środek wałek z gorącym klejem na końcu. Teraz przyklejam zebrane wcześniej gałązki świerku stopniowo od dołu do góry i gotowe. Taka choineczka idealnie sprawdzi się w małym mieszkaniu, gdzie ciężko wygospodarować miejsce na duże drzewko. Oczywiście przyozdobić możecie ją według własnego uznania, więc bierzcie się do roboty.
Jak widzicie, choinka nie musi oznaczać stosu igieł leżących na podłodze w salonie. Jeżeli jesteście ciekawi innych świątecznych patentów, to wejdźcie na kanał Castorama Polska, gdzie również znajdziecie nasze materiały. Teraz jeszcze wciągnijcie afterki i do zobaczenia.